Witam Was wszystkich serdecznie. Możecie powiedzieć, że hańba, zdrada i zamach, ponieważ jesteśmy w ramach Tygodnia Duńskiego w porcie szwedzkim, ale to tak nie do końca, ponieważ po pierwsze, jak znajdujemy się w regionie, którego flaga jest takim skrzyżowaniem duńskiej ze szwedzką, bo tutaj tak naprawdę mówi się takim bardzo zduńszczałym szwedzkim. Gdyby ta miejscowość Mølle, czyli młyn po duńsku, miała nazywać się tak rzeczywiście po szwedzku, nazywałoby się Kvarken i to taki, takich miejscówek i takich w języku pułapek jest bardzo dużo, a szczególnie, że od Danii jesteśmy mniej niż dziesięć mil, po prostu po przeciwnej stronie Sundu, na samym jego koniuszku. Tutaj zaczyna się Kattegat. Zapraszam do oglądania. Po drodze do Mølle podpłynęliśmy, tutaj niedaleko jest po drugiej stronie półwyspu taki rezerwat, gdzie stoi dzieło sztuki zbudowane z patyków. No cóż, szwedzka estetyka, widoczne z morza całkiem sympatycznie. Mnie jednak o wiele bardziej ten klif taki właśnie masywny, dominujący nad tym wszystkim się podobał. Chociaż prawdę powiedziawszy, z tym dziełem sztuki, który no, ledwo widzicie na zdjęciach, bo jest zwyczajnie mały, wiąże się ciekawa historia, jak władze je usuwały, a w końcu zaakceptowały. A ja siedzę przy rzeźbie faceta z kotem. Facet z kotem to nie jedyny kot w okolicy. Dla parytetu jest również baba z kotem, a nawet baba z kotami. Oto kolejny dowód. Jeśli są malwy, to jesteś w... A, albo u mnie na podwórku. U mnie też jest dużo malw. Odnośnie modeli pogodowych prezentowanych w mojej ulubionej aplikacji, czyli kłamca kropka com. Przedwczoraj zgadzała się siła wiatru, nie zgadzał się kierunek o bagatelne pięćdziesiąt sześćdziesiąt stopni. Wczoraj zgadzał się kierunek, nie zgadzała się siła wiatru o mniej więcej sześć osiem węzłów. W nocy Kierunek się zgadzał, siła wiatru nie. Dzisiaj w dzień wygląda na to, że kierunek wiatru się zgadza i siła wiatru również. I to wielki sukces meteorologów. Powinni zacząć grać w totolotka. My tymczasem po odwiedzinach w Mølle za chwileczkę ruszamy dalej i najprawdopodobniej będziemy robili to, co zawsze.
No, nasza kapitan daje nam przykład.
Dobra, jest, jest dorszyk.
Proszę, jaki piękny dorszyk.
Yy, tam z bakisty czerwoną tą na yy, czerwoną skrzynkę na ryby.
Ale, o, jaka.
W naszych wojażach po Sundzie i okolicach w końcu dopłynęliśmy tu. To znaczy nie do puszki, ale do miejsca, skąd ta puszka bierze swoją nazwę i kiedyś był nawet tutaj browar. Obecnie zupełnie tak samo jak i u nas browar w Tuborgu został zlikwidowany, wchłonięty przez Carlsberga. No i została tylko marka. E, oprócz marki został również pomnik piwa, do którego zaraz się udamy. E, I również butelki z Tuborgiem e, są wyraźnie widoczne w główkach portu i robią właśnie za latarenki e, na główkach zieloną i czerwoną. Z Tuborgiem też łączy się taka historia, tutaj zobaczcie sami, zrobiło się strasznie nowocześnie, strasznie dewelopersko, strasznie tak dwudziestopierwszowiecznie. Ten porcik jeszcze zupełnie niedawno był takim właśnie troszkę wioskowym, bo jesteśmy tuż pod metropolią kopenhaską, ale był mimo wszystko lekko, lekko wioskowym, troszeczkę przemysłowym, odrobinę rybackim, trochę jachtowym, nie aż tak szpanerskim i nowoczesnym, chociaż prawdę powiedziawszy ta marina jest naprawdę na wysokim poziomie, coś jak jacht park w Gdyni, no i oczywiście cena adekwatna do wysokiego standardu i świetnego położenia. Tutaj Tuborg jest miejscówą, gdzie dosyć drogie są nieruchomości, no bo to no, taka sypialnia Kopenhagi dla trochę bogatszych. Także z dawnej atmosfery małego porciku, małego, no średniego, niewiele zostało, ale co kto lubi.
W naszej włóczędze po Sundzie dotarliśmy do Flakfortu, małej wysepki na samym środku pomiędzy Malmö a Kopenhagą. Wysepka dawniej wojskowa, tu stacjonowały okręty broniące cieśniny. Dziś zdemilitaryzowana, a na niej oprócz restauracji możliwość poszukania skarbów i łapania duchów. Miejscówka o tyle fajna, że mało kto wie o jej istnieniu i mało kto tu był. My tu właśnie jesteśmy. To byłoby na tyle w tym odcinku. Zapraszam na rejsy, a tymczasem daj łapkę, suba, napisz komentarz, napisz, jak tobie się podobają te miejscówki w Sundzie i czy tu chcesz przypłynąć. Więc czekam na komentarze. Do usłyszenia, do zobaczenia. Hej, hej!